Jak wrażenia po Intel Extreme Masters dwa tysiące piętnaście?
Wiesz co, no jeszcze, jeszcze większe na mnie wrażenie zro-, zrobiła impreza niż rok temu. E, raz, że więcej miejsca, więcej ludzi, no i e, masa przefajnych emocji, w ogóle to, co się działo w Spodku, to w ogóle Polacy po raz kolejny pokazali, że e, takie imprezy międzynarodowe powinny się odbywać u nas, bo e, tak jak wszyscy mogli widzieć na finale, nie wiem, C S A, przynajmniej C S A oglądałem, Lola już niestety nie, ale na finale C S A, w którym niestety zabrakło Virtusów, e, Polacy potrafili dopingować e, N I P czy też Fnatic, więc to pokazuje, że jesteśmy naprawdę super miejscem do tego, żeby organizować takie eventy, bo Polacy nie skupiają się tylko na tej e, narodowej drużynie, która bierze udział w evencie, tylko wspiera wszystkie, które są i dostają się do finału, więc generalnie bomba była i jeżeli kogoś nie było, to naprawdę ma czego żałować.
Dokładnie, czyli generalnie wspaniałe wsparcie dla esportu ogólnie, nie tylko dla polskiego, prawda?
Nie no, to, to było pewne, że kolejny raz finały w Katowicach w Spodku, no to będzie bomba, strzał w dziesiątkę. Ja uważam, że ten event może inaczej, no ten może jeszcze nie, ale za rok Stadion Narodowy jest nasz. Tak uważam, że tak powinno być w stu procentach.
Oby. Oby, oby, tego oczywiście e, sobie życzymy. No i kolejne pytanie w takim razie już stricte odnośnie rozgrywek w Counter-Strike'a. E, jak w ogóle oceniasz grę Virtusów? W, w ćwierćfinale pokazali naprawdę niesamowitą formę. Ostatnią mapę wygrali, przypomnijmy, szesnaście do jednego, czyli to był pogrom po prostu. A w półfinale, no niestety już, już ta forma spadła. Nie wiem, masz jakieś przewidywania, co, co mogło na to wpłynąć?
Wiesz co, może nie tyle co spadła, a, tylko a, Virtusi byli przygotowani, ale mam wrażenie, że troszeczkę za późno Kuba dołączył do drużyny. W półfinałach Virtusi trafili na Fnatic, więc no, sercem byłem za Virtusami, ale no gdzieś tam głowa jednak rozum mówiły, że to Fnatic zdecydowanie lepiej będzie przygotowane do tego spotkania. No i to się potwierdziło, gdzieś tam Virtusi dawali radę, walczyli cały czas, no ale no niestety zabrakło może nie tyle co spokoju, ciężko powiedzieć nawet tak naprawdę czego zabrakło, bo Virtusi grali dobrze. Po prostu tego dnia Fnatic było lepsze. Myślę, że jeżeli Virtusi trafiliby na kogoś innego, to mogliby wystąpić w finale. No, tylko oczywiście nie na N I P, bo N I P, N I P przez ten cały event, dziwię się, że nie wygrali w ogóle Intel Extreme Masters, bo N I P grało naprawdę rewelacyjnie podczas tego eventu. Co prawda Alu w wielu spotkaniach odstawał, ale podczas finałów na, już na scenie Spodka po prostu pokazał, że naprawdę jest tym piątym zawodnikiem e, Ninja, ewidentnie.
A jakieś szanse na rewanż może?
Z Fnatic? Myślę, że niedługo pewnie coś tam zagrają, ale czy rewanż? Wiesz, internet rządzi się innymi prawami niż na lanie. Na lanie można wywołać, e, oczywiście nie na spodku, czy też na tej scenie, na której grali półfinały, emocje u przeciwnika, prawda, no bo ciężko, żeby usłyszeli e, siebie nawzajem, tak, ale generalnie ci, co śledzą gdzieś tam scenę C S a, zdają sobie sprawę, że Polacy zawsze tymi swoimi okrzykami głośnymi no troszeczkę dekoncentrowali drużynę przeciwną, więc w internecie ciężko jest to zrobić, bo pisać na czacie trochę głupio, a, więc na lanie zdecydowanie, poza tym wydaje mi się, że Virtusi na lanie radzą sobie zdecydowanie lepiej niż w necie, jakoś mają, nie wiem, większą motywację, a, większy spokój między sobą i chyba to przybijanie sobie piąteczek żółwików daje im większą siłę.
Tak, to jest akurat piękne, jeśli chodzi o te mecze Virtusów, po każdej, po każdej e, akcji gdzieś tam te piąteczki e, wędrują. No, w takim razie dzięki serdeczne za te kilka słów. No i do zobaczenia.
Dzięki. <laughs> Dzięki, dzięki.